O! Okoń! Cześć, witam Was moi drodzy. Zobaczcie dzisiaj jaka piękna pogoda, naprawdę super. Bardzo ciepło się już zrobiło. Wczoraj było naprawdę już gorąco, dzisiaj trochę chłodniej, ale będzie gdzieś około szesnaście stopni. Bardzo miło będzie się wędkowało. No i co, dziś się wybrałem znowu na kanał, na płytką wodę, podłubać tutaj na ultralighta. Wziąłem z sobą jedną wędkę do od zero przecinek siedem do czterech grama z tym małym kołowrotkiem, z delikatny sprzęt na właśnie na takie łowienie. No i takie mikro jigi będę dzisiaj próbował, jakieś tanty. No i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Pogoda naprawdę super, więc dzisiaj myślę, że może uda się coś złowić, jakieś płotki, jakieś okonie powinny reagować. Ta woda się tu naprawdę szybko nagrzewa, bo jest dość płytka, dlatego wybrałem ten kanał. No i sami zobaczcie, jak mi to dzisiaj wyjdzie, te wędkowanie. No i dzisiaj na taki właśnie wypad wziąłem, zobaczcie sami, takie przynęty. Różne tutaj mam takie nimfy, różne jakieś imitacje robaczków, białych robaczków z ochotką, z Berkleya. No i na takie właśnie <laughs> będę dłubał te ryby. Tutaj z kanału, z dna albo z opadu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam też tutaj, dalej Wam pokażę. Tutaj w tych pudełeczkach mam tanty, potem popróbuję z jakimiś okoniami, jak się będzie dało namierzyć. No i zamierzam dziś naprawdę delikatnie łowić na takie właśnie przynęty. O, jest płoteczka na mikrojiga. Zobaczcie. Mojej roboty. Zobaczcie, na takich. O! <laughs> Następna płoteczka.
O! Okoń! Na jiga. <laughs> Ja nie, zobacz. Ale zwykły. Taki. Czekaj, już cię wypuszczam. Ładnie. <laughs> Jak widzicie, już się coś dzieje, jakieś płotki. Teraz okoń. Walczę dalej, zobaczymy na, ten, na razie na tego mikrojiga. Próbuję płoteczki dziubią okonka teraz. No nic, łowię dalej, zobaczymy jak to pójdzie. Dnia naprawdę jeszcze dużo. Pogoda też super, nawet spoko, będzie się łowiło. Zobacz. <laughs> No. <laughs> Ładnie pykła. <laughs> Jest piękna. Ale ładna. No to płoteczki, jak widzicie, biorą na nimfę. No to teraz sobie założę robaczki sztuczne z Berkleya. I na to popróbuję. One są takie trochę zapachowe, miękkie. Ja, <laughs> jak ja mam dźwignąć. <laughs> Nie, niezła płocie. To drugie branie, no takie coś. <laughs> O, taka płotka. <laughs> Fajna, nie? Jest. Teczka. Nie dużo. Na mikrojiga znowu. No.
No ale przydałoby się coś większego złowić. Trochę chodzenia jest tutaj. Szukam właśnie tej rybki po różnych takich miejscach, gdzie jakieś drzewa powalone w wodzie. Płytka woda. Może gdzieś ustrzelę coś grubego. Jakieś fajne płotki już tam brały poniżej. Znaczy tamtą stronę na kanale. Teraz poszłem trochę do przodu i będę tu obławiał. Do wieczora tego czasu sporo. Będę sobie dłubał, różne miejsca sprawdzał. Mam nadzieję, że <laughs> coś fajnego się złowi, ale takiego naprawdę grubszego. Białoryb powinien być aktywny, ciepło się zrobiło, więc łowię dalej. Piękna pogoda, naprawdę. Zobaczcie, niebo niebieskie. Super. Wy tego nie będziecie widzieć, ale ja tu w okularach widzę, jakie piękne się błyskają. Tu jest płyciutko, tu będzie nawet pół metra nie będzie wody. I brania są, więc one tu są. Teraz przed chwilą było takie super branko, ale bardzo delikatnie biorą. Chyba płotka. <laughs> Tutaj większe biorą, zawsze większe brały. Zobacz. <laughs> Płoteczka. Już było branie. Się kręcę. <laughs> Płoteczka. Weź płoteczka. Ale brania lepsze niż tam na pierwszym kanale, bo tu chyba płyciej, cieplejsza woda.
O koń. <laughs> Tu już obcykałem. Tu siedzą normalnie między tymi dwoma patykami, nie? Do dna zleci, to masz zaraz branie. Tylko zatnij to, jak to jest takie krótkie cyk. O, ale da się, pa. <laughs> A, Jack walczy, co to jest? O. A powiem ci, na okularami, nie? Polaryzacyjnymi widziałem, że... O, spadła. Że się po prostu błyskają, nie? Zaraz wiedziałem, że przy dnie są. <laughs> Całkiem sobie zrzuć na dno i zluzuj plecionkę, to już widział, jak ją naprężę, nie? No, nawet brzuch. Na szczytówce to nadbrania nie zobaczę.
No nie, ja patrzę po plecionce, bo to...
Ale lepszy, ja uważam, jak trochę falki jest, nie? No, bardziej agresywne są. Ale ładnie wzięła. Zaraz wiadomo, że będzie większa. <laughs> O.
Próbuję na tą moją ochotkę, czy będzie ten sam efekt.
O, ale ładnie.
Tak, nie tego kija.
Mega, nie? Jakbyś normalnie kabana ciągnął. <laughs> A to normalnie płoteczka. Jest. <laughs> Ale super zabawa. Trzeba tych główeczek narobić. Ale one nawet spadają, nie? Ale...
Nie pod taką wzdręgę czy coś, to to jest idealny rozmiar.
No ale to już, ale to już powiem ci makro, makro. To już jest takie ciężkie łowienie na to, nie? Już tak...
No to tylko takie spod nóg, no bo to nie da się tym rzucić.
No tak do ośmiu do dziesięciu metrów max, nie?
No.
Tu się da, bo to na kanale to... O! <laughs> Chyba się podcięła. <laughs> Ale są tu grubsze płotki już. No, no jak ten kij pięknie chodzi. <laughs> Jak go teraz dźwignę go ten kij. <laughs> Nie, no nie mogę.
Dać ci podbierak?
No, lepiej tak, bo zerwię sobie zestaw. Niepotrzebnie, nie? Po co ma się, wiesz, urwać mi? <laughs>
No, już bez przewagy.
Na takim kiju. Do głęboko. Jest karaś? Jest.
No, jest zaliczone.
No.
Stara.
Ładnie wziął. Co by tak wziął? Może się podcięło. E, podcięła się. Myślałem. Zobacz, co się dzieje, zobacz. Dorybianie. Płyną. <laughs> Zobacz, ile ty patrz, jakie dorybianie idzie. Skubaj. Co tam się musi dziać?
Co tam liczy?
Mi się wydaje, że tam karasie chodzą, bo to, to jest niemożliwe, żeby tak... Albo jakiś jaś tam też może szaleje, wiesz.
No coś dużego płynie, no bo to kurwa gdzie wypada w tym drzewo całe jest, aha.
Nie, karaś. Nieduży, ale jest. <laughs> W tej wędce tego nie będę dźwigał przecież. <laughs> W nos dostał. Totalnie w nos na jiga. Taki. No, powiem ci, chyba lepsze jest. <laughs> Chyba bardziej e- efektywniejsze brania na nią.
Jest cieńsza, to i łatwiej wychwycić tą łódkę, nie? A latem
Oj. <laughs> Masakra, powiem ci, łowne to jest. No, no naprawdę, le lepiej efekt daje ta ochotka. Te brania są już przygięcia bardziej, wiesz? Inaczej ona chyba w wodzie pracuje, bo jest cieńsza, nie?
mi się wydaje, że jest łatwiej jej to łyknąć, nie?
Mi się wydaje, że ona po prostu cieńsza i lepiej to pracuje. Jest taka sztywna.
Można użyć
O, naprawdę! <laughs> To już nawet nie ma co porównywać. Patrz. <laughs>
No to na pewno, na, na to jak założyłem.
Chyba twoja gumowa ochotka lepsza. <laughs> Już te brania są takie aż szczytówką przygina, nie? Przynajmniej mi tak. Patrz. <laughs> Oj. No, spadnie do wody. Spadnie. Ach, dobra. Palucha delikatnie zapięta.
Ten to tam na to tam nie?
No to moi drodzy, dzisiejszy dzień naprawdę udany. Te płotki naprawdę super brały na ultralighta. Na taki zestaw z jigiem, ze sztuczną ochotką najwięcej efektów było. Sporo nałowiłem tej płoci i to w różnych miejscach na kanale. Inne rybki średnio, parę karasi, parę okoni.
Ale ogólnie bardzo fajnie, pogoda też dopisała, więc nie siedzę do końca, bo tak już nie ma sensu. Nałowiłem się dosyta dzisiaj, tych płotek na kiju miałem sporo. Zabawa była przednia, no szkoda troszkę, że okonie nie odpaliły jakieś większe, czy jakieś się nie trafiły, ale trudno, też tak bywa. Więc z wami się żegnam i do następnego zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się, cześć.